Dobra, tak wygląda moja wnęka. Szafeczka na kosmetyki. I no jest może trochę niska, raczej coś należące będą tu musiały leżeć. Ale jest głęboka, dosyć pojemna mimo wszystko. I tam jeszcze jest miejsce na jakieś ukryte rzeczy, których nie widać. Poskręcane wszystko do kupy, w miarę lekkie. Użyłem dużo, ile się dało, to użyłem czwórki płyty, ale no tu wiadomo, coś musiałem wzmocnić, tak, że taka jakby ala belka została dorobiona grubsza. No i co, wszystko poskręcane i próbuję to teraz zawiesić.
Także to jest folia w płynie. Tu jest grunt. I teraz mamy klej ładnie wyschnięty. Cała nasza ścianka, wszystko jak to ruszamy, to jest ładnie ze sobą złączone. Nic tu już się nie rusza. Czyli nic nam nie będzie pękać. Oczywiście samo drewno sobie tam pracuje, nie? Ale tu na złączeniu już jest to jednolita po prostu ze sobą bryła. I będziemy teraz po prostu tu wszystkie te ściany gruntem smarować. No, tu jest generalnie ciasno, więc nie mam tu jak wam tego pokazywać, ale może coś chociaż trochę spróbuję. Ale generalnie no, smarujemy pędzlem typu ławkowiec, wcieramy, żeby to ładnie wchłonęło płyn. I do przodu. Słuchajcie, to jest stan po pierwszej warstwie kuciania się tym czymś. Ja ogólnie no nie jestem mistrzem w takich tematach, ale jakaś powłoka została utworzona. Te taśmy zostały wklejone. Może trochę przyświtują, nie wiem w jakim to ma być ogólnie stanie docelowym. Ale teraz będziemy jeszcze lepić drugą warstwę. Tu trochę też tam gdzieś tam zaciągnąłem w tą wnękę, chociaż tam jakoś potrzeby specjalnej nie widzę. No tu szczególnie pójdzie na to jakaś pokrywa drzwiczki, więc tej wody ze środka będziemy się starali uniknąć. No i tak samo szafeczka tutaj też tak to zrobiłem do poziomu mniej więcej 1,50 m. No i nic, będę się teraz bawił z drugą warstwą. Spróbuję wam jeszcze pokazać, jak ja to robię. Mam po prostu na ścianie, mam taką packę. Ja to tak sobie trochę tyłem jakby nakładam i rozsmarowuję na ścianie. Tak jak ogólnie widać. Staram się, żeby całość nabrała jakby koloru takiego niebieskiego. Tu jakiś tam w narożnikach, no to czasem innym ruchem. No i tak się staram schodzić, nie? Miarę to też wykładać. No i troszkę nakładam znowu na ścianę. W narożnikach w ten sposób się staram wyciskać. I potem wygładzać. Jak robimy długie ruchy, to wychodzi ładniejsze gładsze. No i tak to sobie kawałek, kawałek widać. I tak wygląda hydroizolacja po jej nałożeniu. I teraz, żeby przyklejać panele hips na ścianę, to wszystkie takie nierówności, co były, to po prostu nożykiem zeskrobywałem. Tam gdzieś jakby nożyk zatrzymywał, tak żeby to było w miarę równe, bo tak nie wszystko się udaje, prawda? Czasem takie przeciągnięcie dostawało po szpachli, więc po prostu wszystkie takie miejsca, żeby to było w miarę równe, tak podcinałem, żeby gdzieś tam ten odstęp, o, tak jak tutaj widać, trzeba to pościnać, bo żeby ten panel, który ma grubość milimetra, no żeby tutaj nie było jakichś takich górek i dolinek na nim.
I co, i też mam taki pomysł, żeby to kleić na zasadzie jakby połówkami, czyli na górze nałożę klej, na dole będzie tylko przyciśnięte, przyłożony ten panel, a góra będzie sobie dyndać. Nałożę kleje na górnej połowie i panelu i ściany, dociśniemy, przykleimy, jak to zwiążę, to odciągniemy dół do miejsca sklejenia i powtórzymy zabieg z dołem. No i tak wszędzie, tak żeby to było dobrze, ułożone w narożniki wszystkie. Tak mi się udało przyłożyć panel hipsu, żeby się tu jakoś trzymał dołem. I teraz co? Tu będziemy górę odchylać po prostu i musimy to nałożyć klejem. Takim klej mam taki w sprayu na to. O. Bo ten klej daje tylko jedną szansę nałożenia go. Więc jak już tu nałożymy, to i dół powinien wtedy wejść, nie? Także będę tu zaraz psikał i będziemy jechać dalej z tematem. Tak, klej napsikany, nałożony. Koło 2 minut trzeba było poczekać. Taki wychodzi jakby pajęczynka trochę. Teraz tak, jak ja to przyłożę, to potem jeszcze sobie wałeczkiem pojeżdżę, żeby tak w miarę to na pewno się wygładzić. Także odkładam telefon i do dzieła. I teraz tak, podniosłem tutaj sobie panel i teraz będziemy psikać klejem dolną stronę. Klej mam taki, w ogóle wam pokażę, B707. Dosyć jest mocny, powiem wam, radzi sobie z tematem. Także wchodzimy i psikamy. Coś trochę dysza jakby. Okej, patrzcie, tak mam już wymierzoną mniej więcej jedną ścianę, to teraz na jej podstawie, jeszcze zanim ją wkleiłem, w ogóle co tu tak śmiga. No ale nic. Przyłożyłem tą ścianę i przy użyciu kątowniczka i flamastra wyznaczyłem sobie po prostu szablon. O, przepraszam. Było to mniej więcej w ten sposób, nie? Czyli ta część przylegała do ściany fizycznej, nie? Ja tu flamastrem po prostu jechałem i sobie znaczyłem kształt i teraz będę musiał to odwzorować na nowej płycie. Czyli tak samo jakby sytuację odwrotną trzeba, nie? Czyli teraz trzeba tak przyłożyć to i tu tak samo flamastrem wyznaczyć na nowej płycie, jak to ma iść. I będę to właśnie robił.
I tak to jest po odrysowaniu. Mamy tutaj zrobiony nowy już szablon na drugą stronę naszej łazienki, także będę go wycinał. Także już teraz przymierzam się do przyklejenia kolejnego płata łazienki. Tu jak widać mam to tak po prostu podparte ile się dało. I co, wyklejamy górną połowę i wyklejamy to, co odstaje. Dajemy temu 2-3 minuty i przyciskamy do siebie. Jak to złapie już na tyle, że no to od razu łapie właściwie, no to wtedy zaczynamy, odchylam dół i wyklejam go tak samo jak i górę. Dzięki temu jestem w stanie jakkolwiek zapanować, ponieważ to daje tylko jedną szansę, że się nam uda przykleić równo. Więc dzięki temu jestem w miarę pewny, że to jak tak wisi, to trzyma jakby wymiar, trzyma swoje miejsce. I tylko jak odciągając do góry po prostu wejdzie to w swoje należyte miejsce. Także zabieram się do działania. Brodzik już wisi. To jest odpływ. Odpływ trzeba tu przełożyć na wylot. Jakoś tak tu go ułożyć. Na niego jeszcze idzie taka uszczelka. A potem reszta już idzie od góry. Także będę teraz ten brodzik kładł. Brodzik położyłem. I teraz tu jest ten nasz odpływ. I teraz trzeba założyć resztę po prostu. Tam jest ta uszczeleczka, tak ona tak strasznie lata, więc tutaj minimalne ruchy i uważamy na tą uszczelkę, żeby ona gdzieś tu nie zjechała. No i ten akurat syfon będzie się trzymał, jak widać, na trzech śrubkach ostatecznie. Więc ustawiam to sobie tu w miarę w osi i idę po resztę. A reszta wygląda tak, że jest nasz syfon. Czyli syfon to jest ta taka kopułka tu w środku, którą w ogóle ciężko jakoś tam wyjąć. O, dobra, od tej strony. Więc generalnie to jest cały syfon, nie? Jak coś się zabrudzi, to w tym sitku, w tych kratkach po prostu trzeba to wyciągać jakoś. Szkoda, że nie dali żadnego narzędzia, no ale dobra. Tu jeszcze przychodzi jedna uszczelka, którą gdzieś posiałem. Jest uszczeleczka, taka piankowa. Ona idzie tu na górę. A teraz już idzie to. Musimy tu sobie trafić w nasze śrubeczki.
No, na koniec po dokręceniu mamy to już na sztywno, z brodzikiem skręcone, więc zostaje tylko założyć czapeczkę. No, chodź tu. Chodź do tatusia. O. I to by był brodzik. Brodzik jeszcze, jak widać, wymaga uszczelnienia wszystkich moich technologicznych szczelin, że tak to nazwę, zwłaszcza tam są dosyć duże. I nie wiem, czy by tam coś nie włożyć jeszcze typu sklejka, żeby trochę tu zgubić tej grubości. No a resztę to już tylko silikon biały zostaje. Także na razie kończę z tym. Tu jeszcze muszę wykleić jedną ścianę łazienki. Tak to właśnie wszystko tu sobie tyle co wkleiłem. No zostały nam tu takie do zatkania jeszcze tu takie otwory, nie? Jakieś klapki będą potrzebne, otwierane. I tak samo na szafeczkę tutaj coś, żeby się woda nie lała. Także coś tu jeszcze będziemy kombinować. No i tu sobie teraz założymy jeszcze armaturę. Będzie można brać prysznic.